Witajcie na kanale Kulinarny Freestyle. Dzisiaj przepis na leczo. Jak widzicie, pokrojoną kiełbasę w kostkę mam już na patelni, lekko została przesmażona. Teraz dodam do niej cebulę i tak samo przesmażymy wszystko razem. Zaczynam przygotowanie na patelni, potem przerzucę wszystko do garnka. Lecimy dalej. Jak widzicie, cebula już jest lekko podsmażona, więc teraz wjeżdżają przyprawy. Papryka słodka, około jednej łyżeczki. Papryka wędzona słodka, tak samo jedną łyżeczkę dorzućcie. Czosnek, świeżo mielony pieprz i oczywiście nie może zabraknąć oregano. Jedną łyżeczkę oregano. Smażymy wszystko razem, ale zanim te smaki się połączą, możemy w tym czasie dorzucić pokrojoną u mnie w paseczki, w zależności od nastroju, czasem kosteczka, czasem paseczki, paprykę żółtą, zieloną i czerwoną. Dorzucamy. Smażymy wszystko razem i oglądajcie do końca. Na patelni widzicie już pokrojoną cukinię. Resztę przełożyłem do garnka. Teraz przesmażę cukinię. Cukinię leciutko obsypujemy solą. Dodajemy świeżo mielony pieprz, który będzie nieodzownym składnikiem tego dania. No i oczywiście troszkę papryki wędzonej. I podsmażamy przez chwilę cukinię i za chwilkę wrzucimy do garnka, gdzie znajduje się reszta składników. Przesmażona cukinia wleciała już do naszego garnka. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda, jest kolorowo, jest smacznie, ale to nie koniec. Teraz dodajemy pomidory krojone, jedną puszeczkę, szklaneczkę wody i trochę passaty pomidorowej. I ciut jeszcze. Wymieszamy to wszystko i lecimy z powolnym gotowaniem.
Jak widzicie, dodałem jeszcze troszkę passaty i szklankę wody, żeby przykryć nasze leczo. I teraz jest czas, żeby troszkę je podprawić. Próbowałem i jeszcze nie ma tej petardy. Gotuje się około dwudziestu minut. Lecimy w takim razie z doprawianiem smaku. My z żoną lubimy na ostro potrawy, więc dodamy troszkę świeżo mielonego pieprzu. Dodamy pieprzu Cayenne. Troszeczkę pieprzu Cayenne. Tak, myślę, że około łyżeczki jest ok. Papryka wędzona słodka. Jeszcze dodatkową łyżkę oregano. A, dajmy drugą. Wymieszamy to wszystko razem. Gotujemy kolejne dwadzieścia minut, żeby warzywa były mięciutkie.
Tak prezentuje się moja wersja leczo i jak widzicie, nagrywam dzień później tą końcówkę ze względu na to, że na świeżo gotowałem sobie ryż. Zachęcam do powtórzenia po przepisu, zostańcie ze mną na dłużej, a leczo smakuje wybornie, lekko pikantne i pyszne. Miłego tygodnia, trzymajcie się, cześć!